Dzień dobry. W dzisiejszym podcaście chciałabym omówić sprawę Burke'a i Hare'a, także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do słuchania. Zanim przejdziemy do faktycznych wydarzeń z XIX wieku, chciałabym krótko omówić, na jakim poziomie wtedy była medycyna, ponieważ to będzie ściśle związane z dzisiejszym podcastem. W XVIII i później XIX wieku sekcje zwłok pozwalały na rozwój medycyny, ponieważ umożliwiały wgląd w ludzkie ciało, przeanalizowanie jego organów, szczególnie w przypadku osób chorych, ponieważ pozwalało dojść do przyczyny jakiejś choroby. Jeszcze na początku XVIII wieku sekcje zwłok były zakazane i w związku z tym przeprowadzano je w tajemnicy. Później król Jakub IV zezwolił na wykonywanie sekcji na przestępcach. The Murder Act, bo tak się nazywał właśnie ten dokument, w 1752 roku wydany, wprowadził sekcje zwłok dostępne dla wszystkich ludzi, dla studentów medycyny, dla tych, którzy się interesowali ludzką anatomią. Przez to, że coraz więcej ludzi było skazywanych na karę śmierci, to i wykonywano więcej sekcji zwłok. Od początków XIX wieku sekcji zwłok poddawano nie tylko ciała więźniów, ale też na przykład ciała sierot i podrzutków, ciała osób, które odebrały sobie życie, przede wszystkim ludzi, którzy nie mieli zapewnionego pochówku, więc ich ciało mogło zostać w pewien sposób wykorzystane dla celów nauki. Było bardzo, bardzo duże zapotrzebowanie na ciała, dlatego że w tamtym czasie, szczególnie w Wielkiej Brytanii, rozwijała się bardzo intensywnie medycyna i żeby ona się rozwijała, potrzebne były sekcje zwłok. W tym czasie narodził się czarny rynek, zaczęły się formować grupy hien cmentarnych, jeśli można to tak nazwać, które wieczorami przychodziły na cmentarze i wyciągały świeżo zakopane ciała z grobów. Mówię świeżo zakopane ciała, ponieważ to były ciała, które mogły być poddane sekcji zwłok. Ciała, które się już rozłożyły, nie były w stanie być przeanalizowane. Wykładowcy na uniwersytetach, lekarze bardzo chętnie skupowali zwłoki, nie pytając, z jakiego źródła one pochodzą. Ciała były skupowane za różne ceny. Było to zależne od kilku czynników, między innymi od tego, jaka była pora roku. W lato, kiedy było gorąco i temperatura sprawiała, że ciała się szybciej rozkładały, te ciała były tańsze, ponieważ musiały szybciej być przygotowane do sekcji. Można je było kupić za około 8 funtów. Na tamte czasy było to bardzo dużo i dlatego też powstało tyle grup hien cmentarnych, ponieważ była to łatwa okazja do zarobku. Jeśli chodzi o zimę, to ciała się wolniej rozkładały w niższych temperaturach, więc można było je dłużej przechowywać i takie ciała mogły być sprzedane za około 10 funtów. Ale oprócz pory roku było ważne też to, W jakim stanie było to ciało, jak wyglądało, czy na przykład było zdeformowane, czy na przykład osoba ta była wysoka, czy na przykład dana osoba miała 6 palców zamiast 5 u jednej ręki i lekarze chcieli zbadać, skąd się biorą anomalie, dlaczego ci ludzie mają jakieś deformacje, co pozwoliło na bardzo gwałtowny rozwój medycyny. W XIX wieku, przez to, że coraz więcej formowało się grup hien cmentarnych, to ludzie zaczęli być coraz bardziej zaniepokojeni tym, że ciała nawet zdrowych osób są kradzione z cmentarza i to zaburza w jakiś sposób spokój zmarłej osoby. Ludzie naciskali na to, aby dokument wprowadzający sekcję zwłok był wycofany, aby mogli oni w spokoju pochować zmarłe osoby. Jednak król nie zgodził się na to, ponieważ w Wielkiej Brytanii w tym okresie rozwijała się medycyna i wielu Europejczyków czy Amerykanów przyjeżdżało specjalnie do Wielkiej Brytanii, aby uczyć się anatomii. Przez to ludzie na własną rękę zaczęli zabezpieczać groby, na przykład poprzez montowanie żelaznych krat wokół trumien, aby nikt nie mógł się dostać do środka. Wokół cmentarzy zakładano takie warownie, gdzie strażnicy pilnowali grobów. A jeśli rodzina była nieco bogatsza i mogła sobie na to pozwolić, to zatrudniano specjalnych ochroniarzy, którzy przez całą noc pilnowali danego grobu. A teraz przechodzimy do właściwej historii. William Burke urodził się w roku 1792 w Erney w hrabstwie Tyrone w Irlandii. Jego rodzice byli przedstawicielami klasy średniej, mimo tego Burke otrzymał dobre wykształcenie i wychowywał się w dobrych warunkach. Mężczyzna miał brata, który był niewiele od niego młodszy, prawdopodobnie rok lub dwa, o imieniu Konstantin. Był z nim blisko związany. Chłopcy, kiedy byli jeszcze w wieku nastoletnim, wstąpili do armii brytyjskiej, gdzie służyli przez kilka lat. W trakcie służby Burke poznał kobietę o imieniu i nazwisku Margaret Coleman, z którą ożenił się i miał dwójkę dzieci. Jednak szybko okazało się, że nie było to małżeństwo szczęśliwe. Burke i Margaret nie dogadywali się ze sobą. Między nimi często wybuchały kłótnie. Burke postanowił opuścić żonę i dzieci około roku 1818 po kłótni ze swoim teściem. Mężczyzna spakował się i przeniósł się do Szkocji, a kontaktu z rodziną nigdy nie odzyskał. Burke w Szkocji zatrudnił się jako robotnik pracujący przy rozbudowie kanału łączącego Falkirk z Edynburgiem. Mieszkając w Maidstone, które leżało niedaleko Falkirk, poznał kobietę o imieniu i nazwisku Helen McDougall, na którą pieszczotliwie wołał Nelly. Mężczyzna szybko zakochał się w Helen i postanowił wziąć z nią ślub, a tuż po zakończeniu rozbudowy kanału przenieśli się do Tanner's Close w Edynburgu. Był to rok około 1827. Burke i Hare utrzymywali się głównie ze sprzedaży używanych ubrań, ale sprzedawali też inne drobiazgi, używane meble. Bardzo często rozkładali stragan na pobliskim rynku, gdzie oferowali swoje towary.
Burke dorabiał sobie jako szewc i w tej pracy zarabiał około 1 funta tygodniowo, co dawało 4 funty miesięcznie. Burke zarabiał dużo więcej niż wtedy, kiedy pracował jako robotnik przy rozbudowie kanału. Miało wpływ na to to, że miał teraz dwie prace, ale też to, że ludzie bardzo chętnie kupowali od niego towary. Burke był lubiany, dlatego że był charyzmatyczną osobą, miał poczucie humoru, zawsze zagadywał obcych ludzi, w szczególności klientów i kiedy chodził od domu do domu, próbując sprzedać swoje towary, to często tańczył i śpiewał przed potencjalnymi klientami. To, co jeszcze warto wspomnieć o Burke'u, to to, że był osobą bardzo wierzącą. Był wychowywany w wierze katolickiej przez rodziców, jednak po przeprowadzce do Szkocji przeszedł na prezbiterianizm i często chodził do kościoła i na spotkania z innymi wierzącymi i często był widywany z Biblią. Jeśli chodzi o drugiego bohatera podcastu, to William Hare urodził się prawdopodobnie w Armagh lub w Londonderry w Irlandii. Rok jego urodzenia nie jest dokładnie znany. Podaje się lata od 1792 roku do 1804 roku, więc są to dość duże rozbieżności. Jednak myślę, że orientacyjnie urodził się około roku 1800, więc był o 8 lat młodszy od Burke'a. Nie wiadomo nic na temat rodziny Hare'a, ale wiadomo, że zanim przeprowadził się do Szkocji, to pracował jako robotnik w Irlandii. Hare w młodym wieku przeniósł się do Szkocji, gdzie, tak jak Burke, pracował przy rozbudowie kanału. W latach 20. przeniósł się do Edynburga, gdzie utrzymywał się z dostarczania węgla do różnych domostw. Mężczyzna nie zarabiał dużo i nie było go stać na mieszkanie czy na dom, dlatego wynajmował pokój w pensjonacie należącego do mężczyzny o imieniu i nazwisku Log Laird i jego żony Margaret. W 1826 roku właściciel pensjonatu Log zmarł, a Hare od razu zaproponował małżeństwo jego owdowiałej żonie, Margaret. Para szybko wzięła ślub i od tej pory razem prowadzili pensjonat. Hare był osobą kłótliwą. Bardzo często wpadał w złość, kiedy dowiadywał się, że jeden z lokatorów zapomniał zapłacić za czynsz. Często wszczynał bójki i nadużywał alkoholu, który dodatkowo sprawiał, że stawał się agresywny. No i ludzie zazwyczaj się go bali, dlatego że był wysoki i dosyć szczupły, miał blizny na ciele, w szczególności w oczy rzucały się blizny widoczne na jego twarzy, dodające mu drapieżnego wyglądu. Do pensjonatu często przyjeżdżała milicja, która uspokajała pijanych i awanturujących się mężczyzn, ale i nie tylko mężczyzn, bo Margaret często wszczynała kłótnie. Można by było pomyśleć, że Burke i Hare wpadną na siebie wcześniej, ponieważ urodzili się w Irlandii, w miejscowościach, które były położone niedaleko od siebie.
Obydwoje pracowali przy rozbudowie kanału i potem obydwoje przeprowadzili się do Tanner's Close. Jednak okazuje się, że mężczyźni poznali się dopiero na zbiorach sezonowych w 1827 roku i od razu zaprzyjaźnili się ze sobą. Hare polubił Burke'a do tego stopnia, że zaproponował jemu i Margaret, aby wprowadzili się do Tanner's Close po powrocie ze zbiorów i tak też para zrobiła. Od tego czasu ich życie zmieniło się w ciągłą imprezę. To, co też należy wspomnieć, to to, że Burke pomagał Hare'owi w prowadzeniu pensjonatu, ponieważ Hare był analfabetą i nie potrafił prowadzić ksiąg. W listopadzie w roku 1827 zmarł mężczyzna, który mieszkał w pensjonacie. Nazywał się Donald i był emerytowanym żołnierzem. Hare wpadł w złość, ponieważ mężczyzna przed śmiercią nie zdążył zapłacić za kwartalny czynsz, który wynosił 4 funty. Hare w rozmowie z Burke'iem stwierdził, że nie może być stratny i że w jakiś sposób muszą odzyskać te pieniądze, dlatego zdecydowali się sprzedać ciało mężczyzny dla uniwersytetu. Mowa tutaj o uniwersytecie w Edynburgu, który był znany z tego, że prowadził badania w tamtym czasie nad medycyną i anatomią człowieka. Zmarły mężczyzna Donald nie miał najbliższej rodziny, która mogłaby mu zapewnić pochówek, dlatego parafia zapewniła mu trumnę, a Hare jako dobry gospodarz zapewnił, że pochowa zmarłego. Kiedy trumna została dostarczona do pensjonatu, mężczyźni wypełnili ją korą, którą kupili od stolarza, a ciało Donalda schowali pod łóżkiem. Po ceremonii pogrzebowej mężczyźni zanieśli ciało do uniwersytetu, które sprzedali doktorowi Knoxowi za 7,5 funta. Burke dostał 3,5 funta, a Hare 4,5 funta, ponieważ powiedział, że musi dostać więcej, aby pokryć koszt niezapłaconego czynszu. Doktor Knox powiedział, że jest bardzo zadowolony z tego, że to ciało jest dosyć świeże i będzie nadawało się do sekcji i że gdyby mieli więcej towaru, to mogliby dostarczyć go do uniwersytetu za stosowną cenę. W lutym 1828 roku mężczyźni postanowili zrobić krok dalej. Ich pierwszą ofiarą był młynarz Joseph, mieszkający w pensjonacie Hare'a. Mężczyzna był chory. Miał gorączkę i halucynacje, a Hare bał się, że Joseph może zarazić innych lokatorów, dlatego stwierdził, że trzeba się pozbyć mężczyzny. W tym celu upił mężczyznę whisky, a kiedy Joseph był na tyle pijany, że nie wiedział, co się wokół niego dzieje, Hare zawołał Burke'a. Burke usiadł Josephowi na klatce piersiowej i przytrzymywał jego ręce, aby się nie ruszał, natomiast Hare w tym czasie dusił mężczyznę poduszką. Tym razem mężczyźni nawet nie zamawiali trumny, ponieważ od razu dostarczyli ciało do uniwersytetu. Aby uniknąć podejrzeń, mężczyźni schowali ciało w skrzyni na herbatę. Ja tutaj nie mam na myśli takich małych skrzynek, w których znajdują się torebki na herbatę, tylko ja mówię o takich większych skrzyniach drewnianych, w których kiedyś przewożono liście herbaty. Doktor Knox ponownie kupił od nich ciało za 8 funtów, nie pytając, skąd je wzięli. Kolejna ofiara również mieszkała w pensjonacie Hare'a. Był to mężczyzna niewymieniony z imienia i nazwiska, ale wiadomo, że był sprzedawcą zapałek.
Mężczyzna zachorował na żółtaczkę, co zaniepokoiło Hare'a, ponieważ tak jak w przypadku Josepha pomyślał, że może on zarazić innych lokatorów, dlatego postanowił się w taki sam sposób pozbyć chorego. Modus operandi był taki sam jak w przypadku pierwszej ofiary, czyli Josepha, a po wszystkim mężczyźni sprzedali ciało doktorowi Knoxowi. Jeśli chodzi o partnerki mężczyzn, czyli Helen i Margaret, to zdaje się, że wiedziały one o tym od początku i nie miały nic przeciwko, a Margaret nawet zgadzała się z tym, co robili i mówiła, że jest to łatwy sposób na zarobek. Kolejnym celem była Abigail Simpson, która była emerytką i próbowała sobie dorobić poprzez sprzedawanie soli w Tanner's Close. Jeszcze w lutym w 1828 roku została zaproszona do pensjonatu przez Hare'a, gdzie tak jak dwie poprzednie osoby została upojona whisky. Mężczyźni mieli ten sam sposób, czyli Burke siedział na ofierze i przytrzymywał ją, aby się nie rzucała, a Hare dusił ją, póki nie wzięła ostatniego oddechu. Jej jeszcze ciepłe ciało zostało dostarczone do uniwersytetu w skrzyni na herbatę i zostało sprzedane za 10 funtów. Kolejną osobą była kobieta niewymieniona z imienia i nazwiska, którą zwabiła do pensjonatu Margaret Hare. Margaret miała jedynie za zadanie zaprosić kobietę do pensjonatu, natomiast resztą zajęli się mężczyźni. W kwietniu 1828 roku w gospodzie Burke poznał dwie kobiety. Miały one na imię Mary Patterson i Janet Brown. Jedne źródła podają, że były one sprzedawczyniami, które akurat przebywały w Edynburgu, natomiast inne źródła podają, że były one kobietami do towarzystwa. Burke, Mary i Janet pili do rana w gospodzie, natomiast potem Burke zaprosił je do pensjonatu na śniadanie. Byli jednak tak pijani, że stwierdzili, że nie dadzą rady dojść do pensjonatu, dlatego skierowali się w stronę domu brata Burke'a, Konstantina. Mężczyzna pił z nimi przez jakiś czas, jednak rano musiał wyjść do pracy, zostawiając całą trójkę samą. Mary Patterson była już tak pijana, że zasnęła z głową na stole, natomiast Janet jeszcze się jakoś trzymała i piła dalej z Burke'iem. Helen, czyli partnerka Burke'a, zmartwiła się nieco, że mężczyzna nie wrócił do domu na noc, a od jego brata dowiedziała się, że Burke przebywa u niego w domu i tam postanowiła się skierować. Kiedy zobaczyła Burke'a z dwoma kobietami, oskarżyła go o romans i między dwójką wybuchła awantura. Doszło do przepychanek, może nawet bójki. Burke rzucił w Helen szklanką, rozcinając jej łuk brwiowy, a Janet, widząc to wszystko, stwierdziła, że ona nie chce brać w tym udziału i wyszła z domu. Helen była tak zła, że kazała Burke'owi pozbyć się Mary Patterson, która wtedy spała pijana na stole.
I kiedy poszła po Hare'a, mężczyźni razem udusili kobietę. Helen wzięła ubrania należące do Mary, ponieważ stwierdziła, że są na tyle ładne, że nie ma sensu ich marnować, a nagie ciało zostało przetransportowane do uniwersytetu w skrzynce po herbacie, tak jak w poprzednich przypadkach. Za ciało Mary mężczyźni dostali 8 funtów. Dr Knox był bardzo ucieszony z tego, że ciało było jeszcze ciepłe i mógł je trzymać w alkoholu przed sekcją zwłok i mógł je dłużej analizować, zanim zaczęło się rozkładać. Natomiast asystent doktora Knoxa nabrał podejrzeń, ponieważ widział tę kobietę w gospodzie i rozpoznał ją. I zapytał mężczyzn, skąd wzięli ciało. Na co oni odpowiedzieli, że kupili je od starszej kobiety, która przekazała im, że Mary zapiła się na śmierć. Janet Brown jeszcze tego samego dnia wróciła do domu brata Burke'a i zapytała, gdzie jest Mary, ponieważ chciałaby z nią odjechać do innego miasta, na co Burke odpowiedział jej, że kobieta odjechała w stronę Glasgow z jakimś sprzedawcą i że nie wie nic więcej. W tym czasie Burke zrezygnował z pracy, ponieważ stwierdził, że sprzedawanie ubrań nie ma sensu, kiedy można dużo szybciej i dużo więcej zarobić. Natomiast Hare miał dodatkowe pieniądze z tego, co udało mu się zarobić dzięki pensjonatowi. W kwietniu lub maju 1828 roku mężczyźni znaleźli kolejny cel. Była to kobieta mieszkająca w pensjonacie, starsza pani o nazwisku Haldane. Kobieta sama upiła się do tego stopnia, że kiedy mężczyźni zobaczyli ją w pokoju odurzoną alkoholem, stwierdzili, że jest to dobra okazja, aby zarobić. Jej ciało również zostało przetransportowane do uniwersytetu. Kilka miesięcy później córka pani Haldane również przyjechała do pensjonatu, żeby wynająć pokój, ponieważ słyszała od swojej matki, że jest to dosyć przyjazny i tani pensjonat. Jak możecie się domyślać, kiedy kobieta nie zastała swojej matki w pensjonacie, zaczęła się martwić i mężczyźni uznali, że jej również należy się pozbyć. W maju 1828 roku Burke sam upatrzył kolejną ofiarę. Była to starsza kobieta mieszkająca w pensjonacie. Burke nie chciał się dzielić z Hare'em pieniędzmi, dlatego sam ją udusił i sprzedał Knoxowi za 10 funtów. Kolejnym celem była starsza kobieta i jej wnuk. Mężczyźni najpierw zaplanowali, że uduszą kobietę, a później zwabią do pokoju jej wnuka i jego również uduszą. Tak też zrobili, a kiedy zobaczyli, że dwa ciała nie są w stanie się zmieścić do skrzynki po herbacie, to użyli beczki po rybach. W maju Burke zwęszył kolejną okazję, ponieważ kiedy pił w gospodzie, zauważył, że jest w niej pewna kobieta, która jest upita na tyle, że nie jest w stanie ustać na nogach i że pomaga jej policjant. Burke zaproponował, że odwiezie kobietę do domu, Ale skierował się do pensjonatu Hare'a, gdzie razem z mężczyzną udusili ją. W czerwcu 1828 roku Burke i Helen wyjechali do Falkirk, żeby odwiedzić jej ojca. W tym czasie mężczyźni mieli dosyć mało pieniędzy, ponieważ większość tego, co zarobili, wydawali na alkohol i na inne przyjemności, na przykład na tabakę. Burke zostawił nawet swoje ubrania przed wyjazdem, żeby Hare mógł za co żyć, kiedy jego nie będzie, ale kiedy wrócił razem z Helen, zobaczył, że Hare wcale nie jest głodny, ani wcale nie jest biedny. Mężczyzna miał nowe ubrania, a w pensjonacie były nowe meble, co od razu wzbudziło zaniepokojenie Burke'a. Burke dowiedział się od doktora Knoxa, że podczas jego nieobecności Hare sprzedawał ciała do uniwersytetu, nie dzieląc się z Burke'iem pieniędzmi, i przez to doszło do kłótni między mężczyznami. Burke zarzucił Hare'owi, że jest egoistą i że nie chce dzielić się z nimi pieniędzmi, co było dosyć ironiczne, ponieważ miesiąc czy dwa wcześniej to właśnie Burke sam dostarczał ciała do uniwersytetu, nie dzieląc się z Hare'em pieniędzmi. Burke i Helen wyprowadzili się z pensjonatu i zamieszkali u kuzyna Burke'a, Johna. Rozłąka jednak nie trwała długo, bo już we wrześniu 1828 roku Hare przyszedł do Burke'a w celu pojednania. Kiedy mężczyźni siedzieli i pili, akurat przyszła pani sprzątająca o nazwisku Hostler, która miała zamiar zrobić pranie. Burke i Hare stwierdzili, że nic ich tak nie pojedna jak kolejna wspólna zbrodnia, więc upili kobietę i udusili ją. Tydzień później do Helen przyjechała jej kuzynka Ann z Falkirk i mężczyźni ją również udusili. I dostali za jej ciało 10 funtów. Mężczyźni stwierdzili, że lepiej będzie dla nich, kiedy będą mieszkać przez jakiś czas osobno, żeby nie dochodziło między nimi do awantur, dlatego Burke razem z Helen został w domu swojego kuzyna Johna Brogana. W październiku mężczyźni upatrzyli kolejny cel. Był nim James Wilson, znany w Edynburgu, ponieważ był żebrakiem i tułał się po ulicach. Miał dosyć charakterystyczny wygląd, ponieważ był wysoki, dobrze zbudowany i miał zdeformowane stopy, które sprawiały, że utykał. Przez mieszkańców Edynburga był nazywany stukniętym Jamiem ze względu na to, że był chory umysłowo. Po raz kolejny Burke i Hare chcieli sprawiać wrażenie gościnnych, dlatego zaprosili Jamiego, aby mógł w pensjonacie razem z nimi wypić, może coś zjeść. W pensjonacie Burke i Hare upili Jamiego whisky, jednak nie przewidzieli tego, że mężczyzna nie był aż tak pijany jak inne ich ofiary, ze względu na to, że był postawny i miał mocną głowę. Kiedy Hare przytrzymywał poduszkę przy jego twarzy, Jamie zaczął się szarpać i doszło do bójki między mężczyznami, jednak ostatecznie Burke i Hare byli razem silniejsi niż Jamie. Ciało zostało przetransportowane na uniwersytet w skrzyni po herbacie, a tam dr Knox nabrał pewnych podejrzeń, tak jak i jego asystenci, dlatego że tak jak wcześniej wspominałam, Jamie był charakterystyczny.
Miał zdeformowane stopy, po których łatwo było go rozpoznać i właśnie dlatego asystenci Knoxa wiedzieli, że to jest ten Jamie. Knox przed sekcją zwłok usunął głowę i stopy. Głowę ze względu na to, żeby nikt nie rozpoznał twarzy Jamiego, a stopy dlatego, że były zbyt charakterystyczne. Ostatecznie nikt nie rozpoznał Jamiego, a asystenci zostali przekonani przez doktora Knoxa, że nie powinni nigdzie zgłaszać tego, co widzieli. W październiku Burke zaprosił kobietę o imieniu i nazwisku Margaret Doherty do swojego domu i tutaj plan działania był trochę inny. Właściciele pensjonatu, czyli Ann i James Gray, zostali poproszeni przez Burke'a, żeby przenieśli się na noc do pensjonatu Hare'a. Było to dosyć podejrzane, dlatego Burke powiedział Ann i Jamesowi, że Margaret Doherty to jest jego kuzynka, z którą chciałby spędzić trochę czasu, bo długo się nie widzieli. I tak zresztą też powiedział Margaret, która w to uwierzyła. Właściciele pensjonatu zgodzili się przenieść na jedną noc do pensjonatu Hare'a, a w tym czasie Hare przyjechał do Burke'a, aby razem ze swoimi partnerkami i Margaret wypili. Wieczorem Ann i James zorientowali się, że nie wzięli jakichś ubrań dla dzieci, dlatego postanowili się cofnąć na chwilę do pensjonatu i wziąć je. W zachowaniu Burke'a czy Hare'a nie zobaczyli nic dziwnego, ponieważ kiedy wrócili do pensjonatu, zastali całą piątkę pijącą i tańczącą i wyglądało na to, że wszyscy dobrze się bawią. Kiedy Ann i James wrócili rano do pensjonatu, nigdzie nie było Margaret, ale właściciele stwierdzili, że może już pojechała, czy znajduje się gdzieś na mieście. Kiedy pani Gray chciała wyjąć ze swojego łóżka pończochy na zmianę, Burke nagle stał się bardzo nerwowy i powiedział, że nie może tam zaglądać. Doszło do wymiany zdań, ponieważ pani Gray nie wiedziała, dlaczego nie może skorzystać ze swoich własnych rzeczy, a Burke zaczął nawijać jej makaron na uszy w tym czasie. Kobieta mu uwierzyła, dlatego że tak jak wcześniej wspominałam, Burke był bardzo charyzmatyczny i potrafił być bardzo przekonujący. Jednak pan Gray nie dał się tak łatwo nabrać i kiedy Burke wyszedł z mieszkania razem z Ann, zobaczyli, co się kryje pod łóżkiem. I było tam ciało Margaret. Od razu skierowali się na posterunek policji i w drodze spotkali partnerkę Williama Hare'a, która zaczęła ich przekonywać, że będzie im płacić 10 funtów tygodniowo, żeby tylko ich nie wydali. Ale Ann i James nie zgodzili się na to i poszli na policję, żeby zgłosić to, co znaleźli w swoim domu. 3 listopada 1828 roku cała czwórka została aresztowana. Każda osoba była przesłuchiwana osobno, a przez to, że ich aresztowanie nastąpiło dość szybko, to nie zdążyli ustalić wspólnej wersji wydarzeń. Burke i Hare przyznali się do winy i powiedzieli, że sprzedawali ciała doktorowi Knoxowi i dlatego doktor Knox później też był przesłuchiwany. I jak później zeznał, myślał, że Burke i Hare kupowali ciała ludzi żyjących w biednych dzielnicach Edynburga, którzy nie mieli rodzin i nie mieliby zapewnionego pochówku. W czasie przesłuchań na policję zgłosiła się kobieta o imieniu i nazwisku Janet Brown. I tak tylko przypominam, że Janet Brown to była ta kobieta, która razem z Burke'iem i swoją przyjaciółką Mary Patterson piła w gospodzie i później się oni przenieśli i wybuchła awantura.
I wtedy ona pojechała, natomiast mężczyźni udusili Mary Patterson. Janet rozpoznała ubrania, które miała na sobie Helen i powiedziała, że to są ubrania jej przyjaciółki, dlatego policja zaczęła stawiać coraz więcej zarzutów całej czwórce. Ostatecznie policja nie wiedziała, ile dokładnie było ciał, ale mieli pewne okruchy informacji i starali się odtworzyć wydarzenia minionych miesięcy. Burke i Hare dostali również zarzut pozbawienia życia Jamesa Wilsona. Hare wiedział, że było bardzo dużo świadków i że prawdopodobnie dostaną karę śmierci, dlatego też zdecydował się obrócić przeciwko swojemu przyjacielowi. Policja zaproponowała mu immunitet w zamian za zeznania, które obciążą Burke'a. Partnerka Hare'a, Margaret, również została objęta immunitetem, dlatego jedynymi osobami, które dostały zarzuty, był Burke i jego partnerka Helen. Oficjalnie z powodu braku innych dowodów postawiono im zarzut odebrania życia trzem osobom. Była to pani Doherty, czyli ta pani, która robiła pranie w domu Burke'a, Mary Patterson i James Wilson. W grudniu 1828 roku rozpoczął się proces. Burke i Helen nie przyznali się do winy, jednak było zbyt dużo obciążających ich dowodów. Na przykład asystenci Knoxa opisali, że Burke i Hare często przywozili do uniwersytetu ciała, które były jeszcze ciepłe. Hare i jego partnerka zeznawali w sądzie jako świadkowie. Hare zeznał, że pomagał tylko zawieźć ciała do Knoxa i że tak naprawdę nie wiedział, co było w tych skrzyniach. Natomiast Margaret przychodziła na salę sądową z ich małą córeczką i podczas kiedy była przesłuchiwana, mówiła, że ona właściwie niczego nie pamięta, bo ma bardzo słabą pamięć.
Sąd uznał, że Helen McDougall nie brała udziału w zabójstwach, a jedyną winną osobą jest tu Burke. Dlatego Helen McDougall wypuszczono z więzienia bez zarzutów, natomiast Burke dostał karę śmierci. Kiedy Burke przebywał w areszcie, Helen chciała się z nim zobaczyć, niestety nie uzyskała na to zgody sądu, dlatego postanowiła uciec z Edynburga. Kiedy była już na statku, który miała przepłynąć do Szkocji, inni pasażerowie rozpoznali ją. I zaczęło się na nią polowanie. Dlatego policja postanowiła objąć Margaret ochroną i przetransportowano ją w inne miejsce, nie wiadomo dokąd. Na początku roku 1829 matka i siostra Jamesa Wilsona wysłały pismo, w którym domagały się ukarania Hare'a, dlatego że nie mogły pogodzić się z tym, że Hare pozostaje na wolności i czuje się bezkarny. Sąd jednak odrzucił pismo, a Hare pozostał niewinny z punktu widzenia prawa. Margaret Hare, czyli partnerka Hare'a, uciekła do Irlandii, gdzie również została zaatakowana przez wściekły tłum i również musiała interweniować policja. Natomiast William Hare próbował uciec prawdopodobnie do Irlandii, został zaatakowany przez tłum i zmienił kierunek swojej podróży. Nie wiadomo, co się z nim działo później, nie jest znana data jego śmierci i tak jakby rozpłynął się od tego czasu w powietrzu.
Burke został stracony w styczniu 1829 roku. Ponieważ o sprawie rozpisywało się wiele gazet, nie tylko z Irlandii, ale też ze Szkocji i z Wielkiej Brytanii. Karę śmierci przyszło oglądać 25 tysięcy ludzi i ponoć było to tak popularne, że ludzie, którzy mieszkali w domach przy miejscu, gdzie odbywała się kara, sprzedawali bilety, aby ludzie mogli oglądać widowisko ze swojego okna. Po wykonaniu kary ciało Burke'a zostało oddane do publicznej sekcji zwłok i na sekcję zwłok również przyszło bardzo, bardzo dużo ludzi. To jest liczba już w tysiącach i również były sprzedawane na to bilety. Ciało Burke'a zostało poddane szczegółowej analizie, ponieważ lekarze i sąd uznali, że w taki sposób będzie mógł on przysłużyć się medycynie i w jakiś sposób odkupić swoje winy. Jego twarz została odlana w gipsie, a ze skóry zrobiono okładkę książki. Razem ze szkieletem oddano wszystkie te przedmioty do muzeum w Edynburgu. I z tego co wiem, nadal te przedmioty się tam znajdują. I na tym się kończy historia z tego podcastu. Jestem ciekawa, co myślicie o tej sprawie i czy interesują Was sprawy przedawnione właśnie z XIX wieku lub z początków XX wieku, ponieważ takie sprawy też pojawią się na kanale. Jeśli ktoś chce mnie poznać z bardziej prywatnej strony, to zapraszam na mojego Instagrama. Nazywa się Czarna11wdowa. Link do niego znajduje się również w opisie. Grupy na Facebooku nie mam, dlatego zapraszam na Instagrama. No i do usłyszenia!